Dzień dobry. Witam Was, Sóweczki, bardzo serdecznie po świętach. Dzisiaj też witam szczególnie rodziców, bo i też do Państwa będzie adresowany dzisiejszy filmik. Mam nadzieję, że wszystkim święta upłynęły spokojnie, miło. Był śmigus dyngus, na pewno przyroda nam go zafundowała. A teraz przystępujemy do pracy. No i na razie będziemy pracować z pomocą, przy pomocy, przy użyciu zdalnego sprzętu. Ja mam przy sobie teraz dwa laptopy. Wy możecie mieć albo telefon komórkowy, albo tablet. To zależy, z czego będziecie korzystać na naszych spotkaniach. Bardzo zależy mi na tym, żebyśmy się codziennie jednak tak klasowo, jeśli tylko to będzie możliwe, spotykali się na Teamsach. Wszystkie informacje wysłałam Wam jeszcze przed świętami, więc można to znaleźć na stronie facebookowej, jak również w dzienniku. A dzisiaj króciutka instrukcja. Mam nadzieję, że wszystkim udało się już zalogować. Logowanie jest naprawdę bardzo, bardzo proste. A dzisiaj pokażę Wam, jak najprościej dołączyć do spotkania. Jedna uwaga. Ten film chcę, żeby oczywiście obejrzeli, jeśli mogą, <laughs> rodzice, osoby dorosłe, ale bardzo, bardzo nalegam na to, żeby dzieci od początku uczyły się korzystać same i samodzielnie obsługiwać aplikacje. Drodzy Państwo, ja prowadzę zajęcia informatyczne i mam w jednej sali dwudziestkę czwórkę dzieci, więc jest to trudne, ale jest to do zrobienia. Uwierzcie w ich możliwości i sóweczki pamiętajcie. Najpierw muszę spróbować, zobaczyć, a później się dopiero poddawać, więc uczymy się wszystkiego. Dobra, teraz ja zapraszam z tej strony. Zaczynam od samiutkiego początku. Loguję się. Mój login to jest taki bardzo podobny do Was, więc wpisuję moje okularki. Dobra. Agnieszka Werner, małpa, y, e-szkola, P S P pięć, kropka, Opole. Tak? Więc e, wszyscy macie takie same loginy. Imię i nazwisko pisane łącznie e-szkola P S P pięć opole kropka p l. No i tutaj pojawia się prośba o podanie hasła. Mam nadzieję, że wszyscy hasło zmieniliście już na swoje, bo te hasła były tymczasowe. One mogą takie zostać, ale są bardzo trudne do zapamiętania, więc ta szko- szkolne hasła można na swoje wymienić. No i teraz będzie się uruchamiać. Udało mi się już zalogować, mój internet przemielił wszystko i znajduje się w aplikacji Teams. No i teraz popatrzcie, bardzo, bardzo uważnie. Wy klikniecie na zespoły, tak? Zespoły. Zobaczcie, ja mam tutaj dużo zespołów. Wy na razie będziecie mieć najprawdopodobniej tylko jeden, później dołączą inne. Edukacja wczesnoszkolna. Macie za zadanie kliknąć na zespół Edukacja Wczesnoszkolna. Tutaj mam powitania, różne dzieciaki już do mnie pisały, którym udało się zalogować. I jak przejedziecie do góry myszką, kursorem lub w dół, zależy jak ktoś spojrzy, pojawi Wam się taki niebieski pasek. Jest to pasek, na którym jest napisane zaplanowane spotkanie. I co musicie zrobić? Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda od strony mojego syna. Czyli tutaj ja mam pokazany pulpit, tak jak wygląda nauczycielski. On tutaj troszeczkę się różni od waszego, ale teraz pokażę Wam, jak pracuje mój Antek. Mój Antek jest w starszych klasach i on uczy się różnych przedmiotów. Pokażę Wam to na przykładzie. O, nie wiem, coś tu się włączyło. Civics, czyli zespoły. O, i na przykład, o, jest taki zespół. Widzicie? On ma zaplanowane spotkanie jutro o godzinie dziewiątej. O godzinie ósmej pięćdziesiąt pięć, czyli na pięć minut przed spotkaniem, trzeba się już zalogować, tak żeby znaleźć się na stronie. Czasem są trudności techniczne, czasem się okazuje, że komputer nam się rozładował, więc o to trzeba zadbać wcześniej. Klika na spotkanie. I Wy zrobicie dokładnie tak samo, tylko klikniecie na moje spotkanie. Jest. I teraz tutaj znajduje się po prawej stronie w górnym rogu taki przycisk dołącz. I Wy, kiedy już będzie właśnie godzina ósma pięćdziesiąt pięć, ósma pięćdziesiąt dziewięć, to wciśniecie ten właśnie przycisk dołącz. Dzięki temu dołączycie do odpowiedniego spotkania, czego nie możecie włączać, po prostu nie i nie. Tu na dole są takie ikony i tu też jest ikonka taka z kamerką.
Rozpocznij spotkanie teraz. Więc nie rozpoczynamy spotkania teraz. Jeśli rozpoczniecie spotkanie, to utworzycie kolejny kanał i wszyscy się pogubimy. Czyli tak jakbyśmy powchodzili do różnych pokojów i będziemy musieli się szukać. Więc wy nie inicjujecie spotkania, nie klikacie na spotkanie tutaj przy kamerce, tylko i wyłącznie na edukacja wczesnoszkolna. Czyli jeszcze raz, edukacja, u mnie to wygląda w sumie tak samo. Jest edukacja i dołącz. Kiedy ja kliknę na dołącz, to się wszyscy spotkamy. Ważna rzecz, kiedy się będziemy spotykać, macie wyłączone, wyłączone, podkreślam, mikrofony i wyłączone kamery, dlatego że może to nam bardzo zepsuć jakość na razie spotkania. Później ja będę po kolei mówiła, co będziemy robić, będziemy się uczyć tych Teamsów. Na razie wyłączamy mikrofony. Ja jestem jakby z takiej pozycji jak właściciel tej grupy, więc ja Wam mogę wyłączyć <laughs> Wasze mikrofony, ale ogólnie chodzi o to, żebyśmy się pilnowali, czyli dołączamy do spotkania i mam nadzieję, że nam się, słuchajcie, wszystkim uda wszystkim spotkać w tym tygodniu, no i już w przyszłych. Pozdrawiam serdecznie, a tu się, tu się trochę, o, dobra, długi film, pozdrawiam serdecznie, odpoczywajmy od komputerów też. Do zobaczenia.